Dzień dobry kochani, witam się dzisiaj z Wami wśród tych zielonych roślin. A co my tutaj dzisiaj mamy? Mamy tutaj oczywiście piękne, piękne benjaminy, o których Wam dzisiaj opowiem. Odmian beniaminów jest bardzo wiele. Mamy takiego pięknego z takimi cudownymi korzeniami. Jest to fikus tępy. Także ma takie grube, zgrubiałe korzenie. Tego najczęściej używamy do robienia czegoś takiego jak bonsai. Szybko rosnące, piękne bonsai. Bardzo dobrze reaguje na cięcie i formowanie, ale jeżeli damy mu dobre podłoże i dobrą doniczkę, bardzo szybko potrafi wystrzelić i tym sposobem mam teraz tu o taką wielką właśnie roślinę, która nie była długo przycinana ani formowana, więc zaczęła żyć własnym życiem. Mamy też fikusy o skręconych listkach i mamy też fikusy o listkach biało-zielonych, takie jak tutaj. To jest chyba odmiana jakaś wariegata, jakaś odmiana właśnie taka pół na pół z białym obrzeżem, zielony środek, ale uwierzcie mi, że odmian beniaminów i w ogóle fikusów jest tak wiele i bardzo wiele pewnie jeszcze nie poznaliśmy i nie są wprowadzone na nasz rynek i do sprzedaży na nasze parapety. Ale o czym tu dzisiaj? Dzisiaj przede wszystkim o tym, co robić, żeby dobrze rosły nam fikusy. Bo jak wiecie, fikus jest rośliną zimozieloną, trzeba go chronić przed mrozem, nie może zostać na zewnątrz. A poza tym ma takie swoje właściwości, które sprawiają, jest piękny, wygląda jak drzewo miniaturowe w doniczce i to przede wszystkim sprawia, że chcemy uprawiać te fikusy. Jest długowieczny, bo naprawdę można takiego fikusa spokojnie nawet 20 lat uprawiać. Mój w doniczce ma już najmniej 20 lat, ale powiem Wam, że i rośnie super. Na tą chwilę rośnie bardzo ładnie, albo raczej nie rośnie, ale o tym zaraz Wam opowiem. Podstawowy problem, dlaczego fikusy benjaminy czasami nam zrzucają liście. Podstawowy problem zrzucania liści przez fikusy pochodzi z tego, że nasze wspaniałe fikusy czasami mają coś takiego, że po prostu jest im za ciepło.
albo za zimno. A więc, kochani, nie cierpią przeciągów. Jest to roślina, która najlepiej czuje się w ciepłym, suchym, w miarę takim umiarkowanym miejscu, gdzie nie ma zbyt dużo wilgoci, ale oczywiście wilgoci w podłożu, bo lubi podlewanie, lubi zraszanie i rozproszoną wilgoć, ale podłoże musi być takie niezbyt mocno przelane, bo wtedy też potrafi zrzucić liście, oraz wyschnięte na wiór. Mam tu właśnie przykład rośliny, którą prawie ususzyłam. To jest, kochani, ta roślina. Z tej strony opadły prawie wszystkie liście. Mało tego, że stała ona bardzo blisko przy ścianie, w związku z tym nie miała tu dostępu światła, więc prawie liście opadły wszystkie. Z tej strony wygląda całkiem przyjemnie. Nie przesadzałam jej już jakieś 5 lat albo lepiej. I na tą chwilę wygląda tak. Dzisiaj dopiero ją podlałam, więc tam w doniczce stoi woda. Po nagraniu wodę z tej doniczki wyleję i wtedy ta roślinka trafi z powrotem na swoje stałe miejsce. Dlaczego na stałe miejsce? Ano dlatego na stałe miejsce, że niestety, ale fikusy są bardzo czułe na przestawianie. Owszem, jak ja je zabiorę teraz na chwilę i one tutaj chwilę ponagrywam i odstawię je na miejsce, to nic im nie będzie. Natomiast jeżeli ja przestawię je dzisiaj, będą stały tu, jutro wyniosę je do innego pokoju, a za 2 dni wyniosę je jeszcze gdzieś indziej, to w bardzo krótkim czasie oblecą mi wszystkie liście z tej rośliny. I to dosłownie potrafi zrzucić wszyściutkie liście. Miałam taki przypadek, że właśnie ta piękna roślinka tu ozdobiona przeze mnie lampeczkami, jednego roku zrzuciła praktycznie wszystkie liście. Owszem, one zawsze zrzucają jakąś tam ilość liści, ale był taki moment, że zrzuciła praktycznie wszystkie i na tej roślinie liści po prostu nie było. Wtedy było to spowodowane niczym innym jak takim szkodnikiem roślin doniczkowych, a mianowicie tarcznikami.
Opanowały do tego stopnia tą roślinę, że były na wszystkich młodych przyrostach i na wszystkich praktycznie liściach od spodu w postaci małych czarnych tarczek. To było kilka lat temu. Ja byłam pewna, że już tę roślinę po prostu straciłam. Ona zgubiła wszystkie te liście, odpadły i obawiałam się, że już nic z niej nie będzie. Ale przeniosłam ją do nowej ziemi, korzenie zostały wymyte, wypłukane, została przeniesiona do nowej ziemi. No i okazało się, że to chyba po prostu pomogło. Albo to, albo może co innego, trudno powiedzieć. W każdym bądź razie po zimie pięknie urosły liście i roślina dalej jest żywa. Oprócz tarczników szkodliwe są oczywiście wszelkiego rodzaju wciornastki i inne robaki, które potrafią się nam zalęgnąć w doniczkach i na roślinach. Także wynoszenie Beniamina na zewnątrz i przynoszenie go po lecie do domu zawsze wiąże się z ryzykiem przytargania do domu jakiegoś szkodnika, także pamiętajcie o tym. Dobrze wtedy zapobiegawczo użyć jakiegoś środka przeciwrobaczego właśnie na roślinie, ale no jak wiecie, są i ekologiczne środki, i nieekologiczne. Ja po prostu staram się pewnych roślin nie wynosić na zewnątrz i wtedy nie mam kłopotu. Naturalnie te rośliny dochodzą, taka ciekawostka, dochodzą do nawet 20 metrów wysokości, oczywiście w naturze. Jego naturalnym środowiskiem jest Azja Południowo-Wschodnia, Australia Północna i Wyspy Salomona. Tam wyobraźcie sobie, te rośliny właśnie takie olbrzymie potrafią rosnąć. W domu, jeżeli będziemy je co roku przesadzać do doniczki większej o około centymetra, to możemy wyhodować roślinę o wysokości nawet do 2 metrów, 2,5 metra w dużych i dobrych słonecznych miejscach i wysokich, dużych pomieszczeniach przeszklonych możemy dochować nawet rośliny 3-metrowe. Wiedzieliście? Bo ja w ogóle. A najlepsze z tego wszystkiego jest to, że jest to roślina, która jest w sumie łatwa w uprawie, bo nie trzeba przy niej chodzić codziennie i codziennie tam coś przy niej robić. Wystarczy ją posadzić, postawić w odpowiednim miejscu, raz na tydzień pójść, zajrzeć, czy nie jest ziemia zbyt mocno wyschnięta, podlać i wystarczy. Dla niektórych to jest jednak wyczyn i później są te różne takie problemy związane właśnie z tym, że nam ta roślinka obumiera.
Co tu jeszcze o tych naszych wspaniałych beniaminach? Czas na robienie sadzonek z beniaminów jeszcze przyjdzie, bo teraz mamy, kochani, styczeń, a w styczniu takich rzeczy raczej nie robimy. Luty, połowa marca, nawet lato jest lepsze niż teraz. Teraz jednak rośliny jeszcze odpoczywają, one jeszcze nie rosną praktycznie i jeszcze takimi rzeczami się nie zajmujemy. Ale mogę już powiedzieć mniej więcej teoretycznie, jak takie sadzonkowanie przeprowadzamy. Pokażę to na roślince, którą mam tu blisko siebie. Sadzonki robimy z takich oto wierzchołkowych pędów. Obcinamy ten pęd, obcinamy ten młody przyrost u góry, usuwamy kilka liści, zostawiamy na takiej sadzonce dwa, góra trzy liście. Nie więcej, więcej nie jest konieczne, a większa ilość liści może spowodować, że nie wytworzy się korzeń. W ogóle fikusy wytwarzają taki sok mleczny, to się chyba lateks nazywa. Akurat tego nie doczytałam do końca, więc wybaczcie. I ten lateks czasami zapobiega wytwarzaniu korzeni na roślinie, co może być problematyczne. Niektórzy radzą sobie z tym tak, że czekają, aż ta obcięta gałązka przyschnie, zrywają tą zaschnięte mleczko i wtedy umieszczają taką sadzonkę albo w podłożu, albo w wodzie. Ja z reguły ukorzeniałam te rośliny w podłożu od razu, ale w tym roku, właśnie w marcu myślę, że to zrobię. Spróbuję zrobić kilka sadzonek w podłożu i w wodzie i zobaczymy, które szybciej się ukorzenią, które szybciej wystartują i które zaczną pięknie rosnąć. A teraz pokażę Wam, jak te moje rośliny wyglądają tak bardzo z bliska. A, kochani, zapomniałabym jeszcze. Mamy jeszcze całą gamę takich pięknych oto fikusów. To jest akurat fikus dębolistny. Dostałam go w prezencie w zeszłym roku. Urósł praktycznie o połowę, więc doniczka jest na niego na pewno za mała i już wymagałby przesadzenia, co też uczynię, ale dopiero właśnie gdzieś tam w lutym. Opieka nad taką rośliną wygląda zupełnie tak samo jak opieka nad tymi wszystkimi fikusami drobnolistnymi.
Tamte tylko potrafią osiągnąć jeszcze większe, jeszcze większe rozmiary. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają te moje przepiękne fikusy. Tu mamy fikusa tępego z pięknymi korzeniami, grubymi takimi superanckimi korzeniami, którego niektórzy formują w formie bonsai. On z początku może był trochę przypominał bonsai, ale z racji tego, że miał bardzo dobrą ziemię, niestety do bonsai już się nie zalicza. Ja go oczywiście spróbuję zaszczepić i zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj mam tego przepięknego, zobaczcie, o tych zielonych listkach. Akurat ten jako jedyny nie został przeze mnie umyty, więc jest troszkę zakurzony, więc ten kolor jest taki przydymiony. A jak już Wam opowiadałam, fikusy uwielbiają być zraszane i myte. Jeżeli macie sucho, a szczególnie zimą, to taki zabieg co 2 tygodnie sprawi, że będą bardzo Wam wdzięczne i będą przepięknie, przepięknie rosły. Widzicie? Wszystko jest tu, o. Także zaraz po nagraniu biorę się za mycie tego beniaminka. A teraz, kochani, wracam jeszcze z taką ciekawostką, że fikusy ponoć oczyszczają, bardzo dobrze oczyszczają pomieszczenia. A więc jeżeli w sypialni czujecie, że Wam coś tam nie pasuje, źle śpicie, postawcie sobie fikusa benjamina, który będzie oczyszczał Wam pomieszczenie z różnych toksyn. Głównie z kwasu mrówkowego, ale też i innych substancji, które niekoniecznie nam służą. I na tym, kochani, już kończę i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa! A na zakończenie, kochani, jeszcze czym nawozić, bo to o tym w sumie nie powiedziałam. Możecie nawozić wszystkim, czym chcecie. Lubią nawet fusy z kawy, oczywiście w niewielkich ilościach, jak większość roślin. Oraz wszelkie nawozy humusowe. Jeżeli systematycznie przesadzacie swoje rośliny co rok, to może się tak zdarzyć, że nawożenie ich nie jest Wam w ogóle do niczego potrzebne. I to już teraz koniec. Do usłyszenia następnym razem.